Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. W trwający właśnie weekend Podlesianka Katowice miała rywalizować o ligowe punkty ze Śląskiem dwa Wrocław, ale ze względu na powołanie zawodników gości do reprezentacji Polski mecz ten przełożono na siedemnastego września. W zamian za to podopieczni Dawida Brehmera rozegrali sparingowe spotkanie z Górnikiem dwa Zabrze i choć do przerwy nasza drużyna prowadziła po pięknej bramce Łukasza Grzeszczyka, mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego dla rezerw ekstraklasowego Górnika.
Potraktowaliśmy ten sparring typowo tak, powiedziałbym, treningowo. Zrobiliśmy taki przegląd kadr całego, całego tutaj zespołu. Dostali szansę zawodnicy, którzy mniej grali. Gdzieś tam w drugiej połowie brakowało tej, tej płynności, może y, gry. Gdzieś tam wprowadziliśmy też trzech zawodników y, z naszej akademii. Dużo pracy, pracy jeszcze przed nimi i, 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 no i muszą, że tak powiem, zakasa, zakasać rękawy i wziąć się, wziąć się do roboty, bo, bo niestety, ale w dzisiejszym meczu nie pomogli nam zbyt bardzo, także, także panowie do roboty.
W pierwszej połowie byliśmy na pewno od początku może nie lepszą drużyną, ale później jak już się obudziliśmy, to na pewno było lepiej. W drugiej połowie no, zabrakło deficytów. Próbowaliśmy młodych z rezerw, ci co się tam wybijali. Może się zestresowali, nie dali tego co, co w rezerwach i wyszło jak wyszło.
Czy wynik meczu z Górnikiem może martwić? I tak, i nie. Największym plusem był przegląd całej kadry. Zagrali niemal wszyscy, łącznie z wyróżniającymi się zawodnikami naszych rezerw. Obnażył on jednak ogromną przepaść pomiędzy poziomem trzecioligowym a B-klasowym, bo na takim poziomie występuje nasza druga drużyna. Ligowe spotkanie Podlesianka rozegra dopiero trzynastego września, mierząc się na wyjeździe z M K S-em Kluczbork. Wcześniej, bo dziesiątego września zagramy pucharowe starcie ze Śląskiem Świętochłowice i w tym meczu, jak zapowiadał wcześniej trener Dawid Brehmer, szansę dostaną zawodnicy, którzy do tej pory rozegrali nieco mniej minut w spotkaniach ligowych.
Tak, tak, to jest bardzo fajne, że jest jeszcze tutaj puchar, że możemy się pokazać ci co mniej grają i na pewno będziemy chcieli to wygrać we wtorek.
Piątkowy sparing kończy się zatem porażką. Na szczęście nie wynik w tym meczu był najważniejszy, a szeroki obraz na całą kadrę Podlesianki, który dla naszego sztabu szkoleniowego z całą pewnością ma być odpowiedzią na ocenę przydatności poszczególnych zawodników. Walczymy dalej. dziesiątego września Śląsk Świętochłowice, trzynastego września M K S Kluczbork. Do zobaczenia.